W radzie jest rycerz monet na wielbłądzie i mówi tak. Jeśli pojawią się osoby dawno niewidziane lub dawno niesłyszane, to nie pozwólcie no, nimi, to znaczy nie pozwólcie im tutaj manipulować wami i nie dajcie się, słuchajcie, złapać w klatkę, bo tutaj ktoś po prostu jeszcze nie wie, czego chce, albo wie, czego chce. I jest to nic poważnego. Tutaj też tak jakby znać swoją wartość, skupić się na tym, co ważne, czyli na sobie i nie dopuszczać do siebie jakichś podlotków czy osób, które no tutaj wprowadzają u was chaos. Widzę też w radzie, że warto inwestować, więc jeśli ktoś chce rzeczywiście zrobić remont, czy zainwestować pieniądze w kurs językowy, czy w nowy sprzęt, komputer do pracy, to jak najbardziej trzeba to zrobić i to szybko, bo jakaś okazja dobra będzie. Czego nie robić, czego unikać? Szóstka mieczy. Słuchajcie, jeśli coś już było pomiędzy wami a drugą stroną i to nie działało, ale ta druga strona nagle się, nie po, nagle się pojawia, to jakie są szanse na to, że nagle wszystko będzie inaczej, lepiej, korzystniej? Małe. Więc też nie stosować percepcji selektywnej i pamiętajcie również o takich niefajnych rzeczach, które się pomiędzy wami wydarzyły.